Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. To się stało. Moi drodzy, wreszcie to się stało. Pamiętacie, od dłuższego czasu był taki mem w necie, że foliarze, wiecie, to już w końcu zaczną mówić, że mycie rąk to jest komunizm. Szczerze przyznam, uległem tym żartom. Też zacząłem w swoich materiałach rzucać takie teksty, ale moi drodzy, nie spodziewałem się, że to będzie prawda. O co chodzi? Otóż okazuje się, że oto, moi drodzy, mamy tutaj taki screen z komentarza Polskie Drogi. Jest to profil zweryfikowany, żeby nie było, że sobie coś tam wymyślam, że to jakiś fake czy coś takiego. I tenże profil naskrobał coś takiego.
Dla tych, którzy nie odróżniają mycia od dezynfekcji oraz tych, którzy nie wiedzą, do czego może doprowadzić bezmyślne i permanentne dezynfekowanie dłoni. Dezynfekcja rąk to nie jest żaden obowiązek. Nikt nie ma prawa wymuszać na nas jakiejś obowiązkowej dezynfekcji. Nikt tego nie sprawdza i nikt tego nie egzekwuje. Ten obowiązek nigdzie nie jest zapisany. W żadnej ustawie, w żadnym kodeksie karnym czy cywilnym. Walczcie z bezprawiem i dezinformacją. Stawiajcie opór bierny i czynny. Pojedyncze małe gesty są tak samo ważne jak te wielkie. Każdy może podjąć walkę z tym szaleństwem, dezinformacją i fałszywą propagandą.
Jak zapewne się domyślacie, to jest fragment dłuższej dyskusji, ale szczerze mówiąc ta dyskusja nijak nam się nie przyda. Ogólne przesłanie, rozumiecie, jest takie, że mycie rąk to nie jest mycie rąk, to jest dezynfekowanie i to jest, uwaga, totalitaryzm. Bo wymaganie od kogoś czegoś przed wpuszczeniem go na obiekt to jest totalitaryzm. Okej, myślę, że sobie warto zacząć od początku, czyli innymi słowy od linku, który ma nam niby pokazać, do czego może doprowadzić bezmyślne i permanentne dezynfekowanie dłoni. Widać, że tutaj Polskie Drogi używa określenia, którego nie zna, ponieważ permanentne to jest cały czas robione, czyli innymi słowy, ty nigdy nie przestajesz myć tych rąk, czy dezynfekować, czy robić czegokolwiek. Permanentny to jest stały. A tu mam wrażenie, że został użyty jako substytut, jako synonim cyklicznego, co jest według mojej <laughs> opinii głupotą, ponieważ to nie znaczy to samo. Nie da się cały czas myć rąk. Jednakże, no cóż, mamy tego linka, zajdziemy sobie teraz na ten link. Pierwsze, co się rzuca w oczy, jak widzimy, jest to podstawowa krytyka źródeł, biofarmacja, czyli to nie jest jakiś tam bardzo poważny, medyczny periodyk, czy też naukowa rozprawa. Nie, moi drodzy, to jest blog. Blog, który jest doczepiony do sklepu z tak zwaną medycyną naturalną.
Zatem tutaj się już pojawia pierwszy zgrzyt. To nie jest oficjalne źródło stanowiska medycznego, tylko tutaj sobie jakiś gościu naskrobał i mamy to czytać jako poważny argument. <laughs> To jasne. Ale dobra, na potrzeby materiału przeczytajmy sobie ten tekst.
Częste mycie i dezynfekcja rąk, a stan skóry. Niektórzy z nas już po pierwszym dniu używania środka odkażającego po każdym myciu rąk mają od razu problemy ze skórą dłoni, która staje się czerwona, spierzchnięta, szorstka i bolesna. A kiedy nastąpią silne podrażnienia i ulegnie uszkodzeniu ciągłość skóry, do wnętrza naskórka mają szansę wniknąć bakterie, wirusy i grzyby. To może być początek chorób dermatologicznych. Szczególnie narażone na te problemy są osoby, które już borykają się z problemami dermatologicznymi, którzy mają skórę atopową i raz dodatkowo muszą wykonywać swoje prace, korzystając z gumowych rękawiczek.
Okej, co my tu mamy na początku? Analiza tekstu, moi drodzy. Niektórzy po pierwszym dniu używania środka mają szansę mieć problemy ze skórą dłoni. Może to być początek chorób dermatologicznych. Czyli co? To nie jest tak, że raz umyjesz ręce w mydle, już umierasz na chorobę dermatologiczną, tylko istnieje szansa, że pęknie ci naskórek, co istnieje szansa, że może sprowadzić różne bakterie, wirusy czy grzyby. I wiecie, tak się składa, że ten opis ma swoją medyczną nazwę. To się nazywa kontaktowe zapalenie skóry. Kontaktowe zapalenie skóry może wystąpić w różnych przypadkach w kontakcie z jakąkolwiek substancją bądź też czynnikiem alergennym. Jeśli wcześniej nie miałeś problemów w kontakcie z jakimkolwiek detergentem, to istnieje szansa, że nie będziesz miał żadnych problemów z jakimkolwiek środkiem dezynfekującym. Zwłaszcza, że część z nich, i tutaj nie mówię o denaturacie, który pani Karinka wlała, żeby było, jest hypoalergiczna. A chyba najlepsze jest właśnie to, że to źródło już zaznacza na wstępie, że chodzi o tylko i wyłącznie niektórych ludzi, u których może wystąpić kontaktowe zapalenie skóry. Czy Polskie Drogi zwraca na to uwagę? Ależ oczywiście, że nie. Dla niego to jest na pewno, że rozumiecie, że na pewno wystąpi w kontakcie z mydłem, z wodą, ze środkiem dezynfekującym. Ale jedziemy dalej.
Zgodnie z zaleceniami bezwzględny obowiązek mycia i dezynfekowania rąk mają osoby, które pracują w warunkach szpitalnych, wśród innych ludzi i w pomieszczeniach zamkniętych. Jeśli chodzi o warunki domowe, zaleca się myć i dezynfekować ręce po każdym wyjściu z domu, a także wszystkie dotykane miejsca, np. klamki, włączniki świateł. Mycie rąk powinno trwać minimum 30 sekund.
I to jest, przypominam, link rzucony przez typa, który traktuje go jako dowód na to, że nie warto, rozumiecie, ani myć rąk, ani dezynfekować tym bardziej, ponieważ, jak to on określił, permanentne dezynfekowanie dłoni może doprowadzić do chorób. W źródle, które podałeś, jest opis, jak myć i dezynfekować dłonie. Czyli autor tekstu jednoznacznie zachęca i pokazuje, jak to robić. <laughs> Chłopie, czy ty w ogóle czytasz, co ty rzucasz? Ale uwaga, uwaga, dalej jest jeszcze lepiej, ponieważ dalej jest opis tych dotkliwych, dotkliwych obrażeń w wyniku zmycia i dezynfekowania dłoni.
Jakie są zagrożenia dla skóry? Skóra naszych dłoni źle znosi częste mycie i odkażanie. Środki o wysokim stężeniu substancji aktywnej mają negatywny wpływ na każdą, nawet zdrową skórę. Typowe symptomy to sucha, łuszcząca się, pękająca skóra, swędząca między palcami i na kostkach palców. Jak możemy pomóc? Bardzo ważne jest dokładne wycieranie i osuszanie dłoni. Konieczne jest natłuszczanie i nawilżanie dłoni dowolnym kremem lub kilka minut po dezynfekcji, aby przywrócić ochronną warstwę skóry. Może być to krem wzbogacony witaminami, minerałami, bla bla bla. Należy unikać preparatów perfumowanych do pielęgnacji skóry dłoni. Mogą ją podrażniać, zostawiać skórę szczypiącą, swędzącą. Należy wybrać dobrej jakości, niedrażniące mydło, bez substancji zapachowych i konserwantów. Można pomyśleć o użyciu emolientów do kąpieli. Nie należy dotykać twarzy, nie tylko ze względu na możliwość zakażenia wirusem, ale również żeby nie spowodować podrażnień kontaktowych przez konserwanty zawarte w środkach odkażających, które mamy na dłoniach. Witaminy i minerały są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania skóry.
I tutaj na koniec mamy oczywiście opis tych wszystkich minerałów, które mamy stosować, no bo wiecie, w końcu blok sklepu z medycyną naturalną, tak, hajsiwo, pieniążki, manisy muszą się zgadzać, to normalne jest. I to jest tyle, to jest właściwie tyle.
Największe możliwe zagrożenie, skóra może ci popękać i może doprowadzić do tego, że będziesz miał grzybicę skóry, ale to naprawdę musiałbyś mieć ją cały czas wilgotną, cały czas zaniedbaną i cały czas mieć to wszystko gdzieś. Scenariusz średni, który naprawdę musiałby być zaowocowaniem tego, że masz gdzieś, nie suszysz rąk po umyciu i cały czas je katujesz środkami aktywnymi, czyli działającymi na wysuszenie twojej skóry. No, będziesz miał suchą i zaczerwienioną skórę. Koniec. To jest zagrożenie. Przy czym ten opis z komentarza brzmi tak, jakby to była wręcz apokaliptyczna wizja, że ci upierdzieli te ręce przy samym tyłku. I teraz, moi drodzy, jak zwykle pytanie, czy Polskie Drogi twierdzą, że ktoś tego linku nie przeczyta, nie doczyta, nie zapozna się z pierwszym akapitem tekstu? <laughs> Według mojej opinii tak, według mojej opinii tu chodzi o to, żeby rzucić linkiem, zabrzmieć mądrze, że proszę bardzo, mam wsparcie linku, ja tutaj mówię bardzo poważne rzeczy. Kit, że to z bloga jakiegoś tam sklepu medycyny naturalnej, nieważne, podkładka jest, jestem ekspertem i... <laughs> No i właśnie, i co dalej? Dalej, moi drodzy, mamy coś, co uwielbiam, to jest tak zwany chłopsko-rozumizm prawniczy. Że wiecie, ponieważ nie ma w żadnym kodeksie prawnym, kodeksie karnym, żadnym prawie spisane, że masz obowiązek mycia rąk i ich dezynfekowania, to znaczy, że mycie rąk, jeśli ktoś od ciebie to wymaga, to ogranicza twoją wolność. Polskie Drogi chyba nie słyszał o czymś takim, co się nazywa regulaminem. Dla tych, którzy nie wiedzą, regulamin jest to swoista umowa cywilnoprawna, która polega na tym, że jeśli wchodzisz na obiekt jakiegoś człowieka bądź też instytucji, to musisz przestrzegać ich zasad. Tutaj szczerze przyznam, że jeśli chodzi o spis tych zasad, jest to swoista wolna amerykanka, ponieważ często, gęsto jest po prostu wpisane stosować się do poleceń pracowników i elo, ale bardzo często też pojawia się zapis: masz obowiązek stosować podstawowe zasady bezpieczeństwa i higieny pracy. Mimo tego, iż ta praca ciebie nie obowiązuje de facto, ponieważ jesteś klientem. Jednakże tutaj jest wykorzystywany taki fikoł, że ty wchodzisz na teren, gdzie jest przestrzegany kodeks pracy, ponieważ są pracownicy. I w tym momencie to już całkowicie zmienia postać rzeczy. Jeśli chodzi o zasady regulaminowe, no to mamy przede wszystkim artykuł 15 Kodeksu pracy. Według niego pracodawca jest zobowiązany zapewnić pracownikom bezpieczne i higieniczne warunki pracy. I tutaj mamy właściwie posprzątane na tym etapie, ponieważ warunki pracy oznaczają także higienicznych klientów. Tutaj termin warunki dotyczy wszystkiego, czyli zarówno przestrzeni, zarówno współpracowników, jak i klientów samych.
Ale uwaga, żeby nie było tak kolorowo, że tylko prywaciarz coś musi, to mamy także artykuł 100, paragraf 1 Kodeksu pracy, czyli
Pracownik ma obowiązek wykonywać pracę sumiennie, starannie oraz stosować się do poleceń przełożonych, które dotyczą pracy, jeśli nie są one sprzeczne z przepisami prawa lub umową o pracę. W szczególności, jak mówi paragraf 2, ma
I tutaj nas interesuje tylko zapis punktu trzeciego.
przestrzegać przepisów oraz zasad bezpieczeństwa i higieny pracy, a także przepisów przeciwpożarowych.
No i może szósty.
Przestrzegać w zakładzie pracy zasad współżycia społecznego.
Z urzędniczego na polski umyj te łapska, flejo! Wracając jeszcze do regulaminów, chociaż to też dotyczy bezpieczeństwa i higieny pracy, jeśli jesteś na przykład pracownikiem i masz kontakt z żywnością, nie jesteś dopuszczony bez umycia rąk do jej kontaktu. Jeśli zaczniesz coś tam bączyć, fochać, pierdzieć, że o, moja wolność, moja wolność, nie umyję rączek, to w tym momencie, sorry, jesteś wypraszany i zwalniany, głównie z tego powodu, że z przyczyn epidemiologicznych nie możesz mieć kontaktu z żywnością, jeśli nie jesteś umyty. Dokładnie te same zasady dotyczą personelu medycznego oraz personelu administracyjnego, co ciekawe. I teraz pewnie niektórzy z was, głównie foliarze, oburzą się, że no dobrze, no dobrze, no BHP, ale co z tym BHP? Przecież na BHP to powinna być podstawa prawna, tak?
Jeszcze jak?
Nie zgadniecie, jaka podstawa prawna reguluje BHP. USTAWA z dnia 26 czerwca 1974 roku, szerzej znana jako Kodeks pracy. Oczywiście potem została zaktualizowana w 1998 roku. A zatem tekst Polskie Drogi, że
Ten obowiązek nigdzie nie jest zapisany, w żadnej ustawie, w żadnym kodeksie karnym lub cywilnym.
jest albo przejawem skrajnej niewiedzy, albo przejawem skrajnej głupoty. Bo wiecie, tak się składa, że research, który przeznaczyłem na zrobienie tego odcinka, zajął mi jakieś 5 do 7 minut. I rzeczy, które wam podaję, wyskoczyły mi po wpisaniu podstawa prawna mycie rąk. Mimo tego Polskie Drogi nie zapoznał się z tymi linkami, jakimś cudem dziwnym wyciągnął sobie natomiast link do blogaska o medycynie naturalnej. Ciekawe dlaczego. A najlepsze jest to, że nawet ten link, który on podał, poleca myć i dezynfekować ręce, ale oczywiście przy użyciu tych wszystkich różnych rzeczy, które dziwnym trafem oni sprzedają. Nie wiem jak według was, moi drodzy, według mojej opinii temat został całkowicie wyczerpany. Robię dokładnie to, co Polskie Drogi zalecał, czyli walczę z bezprawiem i jak najbardziej dezinformacją.
Mało tego, twierdzę osobiście, że stawianie oporu wobec konieczności dezynfekowania czy mycia rąk jest, według mojej opinii, czystym debilizmem. I w sumie to jest jedyna czysta rzecz, którą foliarze w tym momencie dysponują. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału, jak zwykle dziękuję także patronom, zapraszam was do obejrzenia innych moich materiałów, mój opis, do mojego Patronite, a tymczasem ja z wami się żegnam, zapraszam jak zwykle w komentarze, ponieważ one były, są i będą wasze. No i do następnego, hej hej!